Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Jeśli jesteście miłośnikami wypieku ciast kruchych, to dzisiaj poradnik dla Was. Pokażę Wam taką uniwersalną, klasyczną recepturę na tradycyjne kruche ciasto, które można wykorzystać jako spód do wielu różnych wypieków, zwłaszcza do ciast z owocami, do ciast na przykład z bezą. Także koniecznie zajrzyjcie do poradnika i opowiem Wam też troszeczkę o tym, z jakich mąk można takie ciasto piec i parę ogólnych trików, które się przydają przy jego wyrabianiu. A pytanie do Was jest następujące: jakie ulubione ciasto właśnie na cieście kruchym pieczecie najczęściej? Zapraszam też na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych, a teraz do dzieła. Przygotowanie kruchego ciasta zaczynam od przesiania mąki razem z cukrem, pudrem i potem przesiekania jej z zimnym, wyjętym prosto z lodówki masłem. Masło można też przez pół godziny mrozić w zamrażarce, a potem zetrzeć je na tarce o grubych oczkach i przesiekać w ten sposób, a właściwie szybko zamieszać z mąką i z cukrem. Najlepsza do kruchego ciasta jest mąka krupczatka, zapewnia największą kruchość. Można też wykorzystać mąkę pszenną tortową albo razową, pełnoziarnistą lub mieszać je w dowolnych proporcjach. Surowe żółtka dodadzą ciastu plastyczności, z kolei takie ugotowane na twardo zwiększają jego sypkość. Można też żółtka zastąpić zimną wodą i przygotować ciasto dla alergików uczulonych na jajka. Wyrabianie jak najszybsze można za pomocą ręki, a można też pomóc sobie mikserem z końcówkami świderkami. Surowe kruche ciasto trzeba schłodzić w lodówce, ale nie dłużej niż 30 minut. Można też zamrozić je i wykorzystać później po rozmrożeniu, ewentualnie dodając trochę więcej mąki. Trzeba je rozwałkować najlepiej na papierze do pieczenia albo na dobrze natłuszczonej blaszce lub foremce i można nakładać owoce i na przykład pianę bezową, następnie wstawić do pieczenia. Można też, a właściwie trzeba, jeśli będzie więcej owoców, które mogą puścić sok, najpierw ciasto kruche zapiec, wcześniej rozwałkowując je i bardzo dokładnie dziurawiąc, żeby nie powstały na nim żadne większe bąble powietrza i żeby nie opadły mu boki. Można też je obciążyć na przykład specjalnymi kulkami albo fasolką jaś lub kulkami z papieru do pieczenia, a dopiero kiedy jest upieczone, to wtedy dać na przykład masę serową czy inną wilgotną masę i znowu piec dalej. A pieczenie samego ciasta kruchego to około 15-30 minut w temperaturze 200-220 stopni Celsjusza, żeby tłuszcz szybko bardzo zareagował z mąką i żeby ciasto było jak najbardziej kruche. Po upieczeniu powinno uzyskać piękny, złocisty kolor. Po przepisy na ciasta na kruchym spodzie zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.